Witam Was ponownie na moim kanale Podane z Miłością. Dzisiaj mam dla Was obiad. <clears throat> Przygotujemy sobie pire ziemniaczane z sosem gulaszowym i buraczkami. Jest to danie dosyć proste, ale podam Wam mój sekretny przepis na pire i na mój sos, którym wszystkim bardzo, bardzo smakuje. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od pokrojenia sobie mięsa. Mięso gulaszowe, ja mam około 800 gram tego mięska. Kroję je w wąskie paseczki. Dodam jeszcze, że przygotowuję obiad dla czteroosobowej rodziny. I takie 800 gram jest akurat w sam raz. Mięsko kroimy w paseczki, w kosteczkę. Nasze mięso jest już pokrojone. Teraz obtaczamy je delikatnie w mące. Dzięki temu będzie sos lekko zagęszczony już i mięsko się bardziej przypiecze. Teraz pokroimy sobie naszą cebulkę i czosnek, zanim wrzucimy nasze mięso do garnka. Zanim wrzucimy nasze mięso na rozgrzany olej, przygotowujemy sobie gorącą wodę, gdyż będziemy podlewać mięso wodą i najlepiej, żeby to była gorąca woda. Wtedy nasze mięso nie zrobi się twarde. W międzyczasie możemy przygotować sobie jeszcze ziemniaki i buraki. Za chwilę przygotujemy sałatkę z buraczków. A teraz bierzemy się za smażenie naszego mięska. Teraz zajmiemy się przygotowaniem naszego sosu. Nasze mięsko wrzucamy na rozgrzany olej i podsmażamy.
Czekamy, aż się zarumieni z obu stron, a w zasadzie ze wszystkich stron. W tej chwili robimy to na dosyć dużej mocy palnika, żeby nasze mięsko się szybko podsmażyło, zamknęło swoje włókna. Dzięki temu wydobędziemy też pyszny aromat dla naszego sosu. Dolewam do mięska jeszcze troszeczkę oleju. I co jakiś czas mieszamy, aż wszystko ładnie się zabrązowi. W międzyczasie możemy dodać przyprawy. Ja użyłam mojego, skomponowałam tutaj taki zestaw. Jest tutaj kurkuma, papryka słodka, pieprz czarny, imbir, odrobina pieprzu cayenne, oregano i rozmaryn i tymianek. Możemy sobie te przyprawy też wsypać już teraz. Teraz dorzucę tutaj naszą cebulę i czosnek. Chwileczkę będą się razem dusić i zaraz podlejemy wszystko gorącą wodą. Teraz zalewamy wszystko gorącą wodą.
Zalewamy tak, aby zakryć nasze mięso wodą, żeby całe było zakryte. I cały czas, jak do tej pory, nie dodajemy soli. Sól dodamy dopiero, jak mięsko będzie już ugotowane, miękkie. Jeszcze odrobinka wody. Przykrywamy i odstawiamy i gotujemy co najmniej godzinę, pamiętając, żeby w międzyczasie ugotować ziemniaki. Oczywiście zmniejszamy również płomień, jak nasze mięsko będzie się już gotować, żeby go naszego sosu pysznego nie spalić. W czasie, kiedy nasze mięsko się smaży, przygotujemy buraczki. Ziemniaków jeszcze nie nastawiamy, dlatego że ziemniaki gotują się dosyć szybko, a nasze mięsko potrzebuje czasu. Więc tutaj mam przygotowaną porcję ugotowanych buraczków. No, oczywiście ścieramy je sobie na tarce. To jest brudna robota. No ale cóż, ktoś musi ją wykonać. Jest to idealna potrawa na zimowe, zimne dni. Bardzo dobrze się wtedy sprawdza, rozgrzewająca, syta, smaczna. Brudna robota wykonana. Teraz przyprawimy nasze buraczki. Tak. Odrobina soli. Dwie szczypty w zupełności wystarczy. Dwie płaskie łyżeczki cukru. Teraz wszystko mieszamy, żeby nasz cukier i sól się rozpuściły. Po wymieszaniu dodajemy do tego łyżkę octu, płaską łyżkę. Jeżeli nie lubimy octu lub nie używamy octu w kuchni, możemy użyć soku z cytryny. Sprawdzi się również w tym wypadku dobrze. Ponownie mieszamy.
Teraz odrobina oleju. Mieszamy. I nasza sałatka jest gotowa. Jeżeli lubimy, możemy również dodać do niej pokrojonej surowej cebuli, ale ja wolę jednak taką. Same buraczki. Jest dla mnie po prostu smaczniejsza. Teraz naszą sałatkę wstawiamy do lodówki, w międzyczasie jeszcze zdąży się troszkę schłodzić.
Nasz sosik jest już ugotowany, mięsko jest już miękkie, ziemniaczki są ugotowane. Teraz szybciutko zagęścimy i przyprawimy nasz sosik. Szybko zrobimy pire i nasz obiad będzie gotowy. Więc dodajemy najpierw łyżeczkę soli, trochę przyprawy w płynie. Teraz łyżkę mąki, dodajemy do tego wody, mieszamy. Dla pewności, żeby nie było grudek, rozbijemy to sobie trzepaczką. Nasz sosik jest lekko zagęszczony od mąki z mięsa, ale jednak będzie to za rzadkie, żeby go podać. Dwie łyżki mąki. Dodajemy odrobinę. Czekamy na reakcję, czy będzie wystarczająco, czy jeszcze. Jeszcze odrobinka. Tak, myślę, że tyle wystarczy. Teraz nasz sos wyłączamy. Za chwileczkę jeszcze do niego wrócimy na moment. Teraz zrobimy nasze pire. Do wykonania potrzebujemy tak, około 70-80 g masła. Wrzucamy je do <clears throat> naszych ugotowanych ciepłych ziemniaków. Do tego wsypuję również startą gałkę muszkatałową i kurkumę.
Masło możemy również wcześniej rozpuścić, wtedy szybciej przygotujemy nasze pire. Teraz dodajemy pół szklanki mleka i nasze pire ugniatamy. I nasze pire jest gotowe, jest żółciutkie, pachnie apetycznie. Teraz wrócimy jeszcze na moment do naszego sosu. Mam tutaj 100-150 gram jogurtu greckiego. Można użyć do tego śmietany, można użyć również słodkiej śmietanki, jeżeli ktoś lubi. Ja wolę jogurt grecki, gdyż jest lekko kwaskowaty i później sos jest też, ma lepszy smak od niego. Dodaję 2-3 łyżki sosu do jogurtu, żeby nam się później nie zwarzył. Delikatnie go harkujemy i dodajemy do sosu. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. I tak oto wszystko jest już gotowe. Teraz pozostaje nam tylko ładnie to podać.
Teraz zajmiemy się podaniem naszego obiadku. Więc nakładamy sobie pire. Do tego mięsko i sosik. No i oczywiście nasze buraczki. Jak zawsze życzę Wam smacznego. Zapraszam do subskrybowania kanału. Za chwilę pokażę Wam, jak będzie wyglądał nasz obiad po podaniu. I do zobaczenia.